Mam Wam haul z Marksa i Spencera, a teraz zobaczcie. <laughs> Byłam w Kauflandzie, bo jak już pewnie wszyscy wiedzą, Kaufland ma swoją nową markę, która jest e, tak jakby wegetariańska, bo tam są też rzeczy z serem, ale ogólnie to jest dużo rzeczy wegańskich. Pomyślałam, że pokażę Wam, co tam kupiłam. Może zacznę od warzyw. To wiecie, były takie bardzo szybkie zakupy. E, biała cebula, czerwona, którą używam do pad thaia, e, bataty, słodkie ziemniaki wiadomo, banany, takie jakieś rzeczy dla Basi, wyciskane musy. I tutaj mam mm, te dwa mleka są z dodatkiem wapnia. Muszę takie podawać Basiuni, z racji tego, że nie je nabiału. E, I z tego też, że już nie je tak dużo e, mleka. E, no i też wzięłam na próbę taki, mm, takie mleko z płatków owsianych. Tutaj dwa razy, a tak naprawdę cztery razy, bo nie wiem, czy kiedyś widzieliście, w środku są takie dwa duże, może Wam pokażę, bo jeśli ktoś nie widział, no to nawet nie wie, o co chodzi. To jest tofu. I zobaczcie, ono cenowo wychodzi bardzo fajnie. Znaczy ma świetny skład, więc może nie jest jakiś cenowo lepiej niż inny, ale jeśli chodzi o skład, to super. Więc właśnie takie cztery kostki i cztery kostki tego naturalnego. Ono ma całkiem długą datę ważności, bo do marca, więc na pewno to zjem. Tutaj <laughs> jest rzecz, która niestety ma w sobie gluten, ale jest taka pyszna, że nie mogłam się powstrzymać. To są takie nuggetsy. O, zobaczcie, taki mają skład. Wzięłam jedno opakowanie, były jeszcze takie duże kotlety, ale wiecie, ograniczam takie rzeczy. E, borówki, dużo borówek, dużo malinek dla Basiuni, chociaż wiem, że nie jest sezon. I takie parówki sojowe, właściwie to wzięłam e, dwa opakowania, ale właśnie jedno sobie podgrzewam. Bardzo je lubię. Też nie mają super składu, ale bardzo, bardzo lubię. Rukola, szpinak, chociaż mam jeszcze w domu szpinak, ale wiecie, nigdy za dużo. Papier do pieczenia, żeby upiec bataty, czy jakieś inne rzeczy też się przyda. A tutaj jeszcze byłam w takim sklepie ekologicznym Wellness Store u mnie w mieście niedaleko. Wzięłam też dla Basi taki zestaw trzech humusów, jeden z suszonymi pomidorami, naturalny i z kolendrą. Ja już Wam kiedyś chyba pokazywałam. Są bardzo, bardzo fajne, bo po polsku nie ma, więc tutaj możecie sobie przeczytać. A nie, jest, przepraszam. No, tak to wygląda. Chlebek pytlowy, czyli sto procent żytni. Zobaczcie, jaki ma skład. Mąka żytnia, woda, sól. Przepyszny. <laughs> I taką bułę, dlatego że słuchajcie, robię sobie hot doga właśnie z tymi parówkami, więc wzięłam dwie takie bułeczki. No i to wszystko. <laughs> A, chciałam wam jeszcze pokazać. Zobaczcie, co wzięłam dla Basi. Takie małe tutu, czyli sukieneczka e, tiulowa. No wiadomo, to nie jest spożywcze, <laughs> ale nie mogłam się powstrzymać, żeby wam pokazać. Więc to wszystko. Takie wiecie, codzienne zakupy, szybki, codzienny haul. Jeśli lubicie, to piszcie, że lubicie. Jeśli nie lubicie, to też piszcie, że co ja robię, dlaczego. I wiecie. <laughs> I zostawiajcie kciuki w górę, jeśli lubicie. Jeśli nie lubicie, zostawiajcie kciuki w dół, no bo też muszę wiedzieć, prawda? Dobra, to tyle. Miłego dnia, trzymajcie się, pa pa.